Chciałem też spytać o sytuację w Fenie, bo jesteś teraz w rankingu Glory. To nie jest tak, że jeżeli organizacja stawia na ciebie mocno, to będzie komplikacja w pojedynku w Polsce, żeby stoczyć następną walkę w obronie pasa FEN?
Nie, tam wiesz, organizacja Glory i włodarze zdają sobie sprawę, że mają bardzo dużo zawodników zakontraktowanych, mimo to, że organizują wiele gal, no to też nie będą w stanie wszystkim dawać tylu walk, ile by chcieli. Ja myślę, i druga sprawa jest taka, że już po podpisaniu kontraktu z Glory zawalczyłem na Fenie, oni są otwarci na takie coś i myślę, że nie będzie problemu, jeśli będziemy chcieli, żebym walczył na Fenie, nie będzie kolidowało to z moją w jakąś walką w Glory, która no na pewno będzie priorytetem, no bo umówmy się, no to jest Glory, to jest priorytet, każdy do tego dąży, żeby tam walczyć i jak już się jest, to no nie zrezygnowałbym z walki nigdzie indziej, nie zrezygnowałbym z walki z Glory dla walki nigdzie indziej, gdzieś indziej, ale no tak jak mówię, oni są otwarci, włodarze Glory na walki zawodników poza organizacją i myślę, że nie będzie problemu. Ja z Fenem mam cały czas ważny kontrakt, jestem w dobrych stosunkach i na pewno chciałbym jeszcze nie raz się pokazać w Polsce, no bo raczej Glory nie zorganizuje gali w Polsce, a nawet jeśli kiedyś może, no to nie prędko, a dlatego chciałbym też walczyć u siebie.
Pytałem o Polskę, bo nieoficjalne informacje były, że jeśli miała być obrona pasa w Fenie, to Michał Turyński. Jak byś się zapatrywał na takie zestawienie?
No spoko, no słuchaj, nieoficjalnych informacji <laughs> już wiele słyszałem na ten temat i ja wiesz, ja dostałem oficjalnie, nie wiem czy może, no może, no nie nazwę tego oficjalnym zapytaniem, ale no propozycję walki z Michałem Turyńskim chyba dwa razy i dwa razy ją przyjąłem i potem coś tam wychodziło już po drodze. Także no wiesz, no słuchaj, jeśli będzie możliwość, jeśli nie będzie mi to kolidowało z robieniem kariery w Glory, no to z taką walkę bym na pewno stoczył. Aczkolwiek tak jak mówię, no skupiam się teraz na razie na Glory i co? I nie chce mi się spekulować na ten temat, z kim miałbym się bić na Fenie, kiedy i gdzie.